Po Żarach, Międzyrzeczu i Bytomiu Odrzańskim przyszedł czas na Krosno Odrzańskie. To właśnie w Zamku Piastowskim odbył się czwarty Lubuski Kongres Regionalistów. Tematem kongresu była Nasza lubuska tożsamość 2023. Obecni na kongresie uczestnicy dyskutowali o tożsamości Lubuszan i ziemi lubuskiej.
Jesteśmy w miejscu, które, jak Pan pięknie opisał, ma swoją wyjątkową, wspaniałą historię. Może i dobrze, że symbolicznie właśnie tu się spotykamy, bo i Państwa obecność, i jestem przekonana, że to, co wyrażał Pan burmistrz, jest w sercach wielu mieszkańców Krosna. To wszystko świadczy o tym, że to miejsce ma ten potencjał i ono go nie straci.
Nie mogło zabraknąć tematu mocno związanego z krośnieńską tożsamością, czyli Zamkiem Piastowskim, a właściwie walką o uratowanie lokalnego zabytku.
Błagam o pomoc. Błagam przez media, błagam przez parlamentarzystów, przez ministrów. Nikt się nie chce nad sprawą pochylić. Ostatnio otrzymaliśmy 15 milionów. Wycena robót, które tutaj są do zrobienia, jest na 100.
Kongres został zorganizowany przez Stowarzyszenie Matecznik Pomocniczości i Dobroci wraz ze Stowarzyszeniem Lokalna Grupa Rybacka Obra Warta. Kongres Regionalistów to okazja na zastanowienie się nad chociażby historią miasta czy zamku.
Sam obywatel, mieszkaniec w perspektywie własnej biografii musi sobie odpowiedzieć na pytanie, co mi to robi, że mieszkam w takim mieście, że jestem w tej przestrzeni.